Cześć, siemano ludziska, z tej strony Mateusz, a to jest kolejny odcinek z Farminga 2019. Oczywiście seria Spadkobierca. Mapa nadal się nie zmieniła, Wola Bródnowska. W dzisiejszym odcinku sobie posprzedajemy troszeczkę zbóż. Mianowicie na pewno pojedziemy z jajkami, bo cena na jajka jest fajna. Gdzie my tutaj mamy te jajeczka? Tutaj mamy jajeczka i najwyższa cena jest skup u Stacha za prawie 3500, także bardzo fajna cena. Także pojedziemy sobie z jajkami i pojedziemy sobie dzisiaj z pszenicą. Cena nie jest jakoś hiper fajna, ale wydaje mi się, że jak na ceny tutaj właśnie pszenicy, wydaje mi się, że chyba jest ok, także tutaj za te równe 700 również tutaj będzie u Stacha. Jajka też u Stacha, tak? Tak, jajeczka też u Stacha, także bardzo, bardzo fajnie pojedziemy w jedno miejsce z dwoma rzeczami. No, także czasu sobie nie przewijałem. Jak widzicie, mamy późną jesień. Właśnie z racji tego, że jest bardzo fajna cena na jajka. Fajnie tutaj mogę na tych jajkach zarobić. Już Wam pokazuję, gdzie te jajeczka mam. Są one tutaj, także no trochę kartonów się nazbierało. Także bardzo fajne pieniądze tutaj mogę dostać. Dobra, także co, ja się tutaj zabieram. Mam nadzieję, że tutaj dźwięki są w porządku. 40-50 jest ok. Dobra, słuchajcie. Także co, ja sobie już pomału tutaj będę jechał. I teraz tak, chcę Wam jeszcze opowiedzieć, jakim cudem tutaj mi się zrobiło na koncie prawie 190 tysięcy. Ano takim cudem, że zarobiłem tyle na drzewie. Naprawdę zarobiłem na drzewie bardzo fajne pieniądze, ale możecie też się zastanawiać, skąd ja wziąłem drzewo. Ano drzewo wziąłem z kawałka, które kupiłem.
za 39 tysięcy chyba, czy jakoś tak. Czyli kupiłem tutaj właśnie ten kawałek, już wam pokazuję. O, ten tutaj właśnie kawałek kupiłem i kupiłem jeszcze tutaj 148. Natomiast na te 148 musiałem wziąć sobie kredyt i tutaj jak te drzewka wszystkie powycinałem, to właśnie zarobiłem takie fajne pieniądze i od razu ten kredyt spłaciłem, także bardzo, bardzo fajnie tutaj to się wszystko ułożyło. Także myślę, że tutaj za jajeczka jeszcze też pieniążki jak fajnie wlecą. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, że postawię płot, ten płot również postawiłem. Ale wracając do tematu tej zarobków, to myślę, że dzisiaj 200 tysięcy pęknie tutaj na moim koncie. Nie wiem dokładnie, ile tutaj za jajka dostanę, bo nie wiem, jak to jest liczone za 1000 litrów, ale chyba tak, chyba za 1000 litrów, więc jak tutaj pudełka są po 150 litrów mają, 150, chyba po 150 mają. Zresztą zaraz się okaże tak naprawdę, za ile ja tutaj, ile tutaj dostanę za te tutaj moje jajka. Ale tak czy inaczej na pewno 200 tysięcy tutaj pęknie z racji tego, że jeszcze mam pszenicę do sprzedania, mam jeszcze do sprzedania kukurydzę, tylko że kukurydza raczej będę ją sprzedawał latem, bo nie wiem, jakim cudem mi się tutaj cena, bardzo wysoka cena na kukurydzę latem zrobiła. Zaraz wam to w sumie pokażę, bo sam się zdziwiłem, jak to zobaczyłem. Gdzie tu jest ta kukurydza? Tutaj. O, proszę bardzo, dzisiaj jest bardzo niska. Pierwszy i drugi dzień jest ponad 700, ale drugi dzień lata, czyli praktycznie w żniwa, jest za 900, także najprawdopodobniej właśnie tutaj tego drugiego dnia sobie sprzedam i raczej sprzedam to poza odcinkiem, tak samo jak sprzedam poza odcinkiem pszenżyto.
Bo przecież to ma być na pierwszy dzień. Pierwszy dzień tutaj zimy, więc zrobię to sobie poza odcinkiem, już nie będę robił tutaj dwóch pod rząd takich samych odcinków. Właśnie z tym, że przychód ze zbiorów. Aha, czyli ja chyba to muszę... A czekajcie. Czy pójdzie... A, nie mam dostępu do tego terenu. No to nic, to chyba będę musiał tutaj ręcznie powyrzucać. No dobra, ja go sobie tutaj zgaszę, bo pewnie mi tutaj chwilę zejdzie. Będę po prostu tak... O Jezu, nie tak. Będę po prostu sobie tak rzucać to. No, co jest? Czemu ja tak nie mogę chwycić? O co chodzi? Nie gadajcie, że mi się tutaj łapanie zbugowało. No powiedzcie, no. A jak włączę Strength Farmera, no nie mogę. I skakać nie mogę. A jejku. No nic, trzeba zrobić chwilę przerwy. Dobra. Szybkie, szybkie cięcie i daj Boże, żeby teraz wszystko było dobrze. Teraz już nawet nie będę włączać Strength Farmera. Widzę, że znowu mi się zbugowało. No kurde jego mać. Dobra, wiecie co? Kolejny raz nie będę tutaj się bawić. Tak mi pewnie nie sprzeda. Nie wiem, dlaczego mi się dzisiaj te pytanie tak buguje. No ale dobra, okej. Ja sobie to już ogarnę poza odcinkiem. Ja go sobie tutaj zostawię.
I teraz tak, ja bym się chciał przesiąść. Dobra, wsiąść do pojazdu. Dobra, nie chcę tutaj już robić kolejnego cięcia. A i tak sobie teraz jak tutaj jak sobie ogarniałem właśnie tutaj na nowo tego save'a, to sobie właśnie pomyślałem, czy nie zrobić czasami jeszcze jednego cięcia i na odcinku nie wywieźć tego pszenżyta, tylko że no nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie tutaj czasowo. Jak to wyjdzie czasowo wszystko. Dobra, tutaj się pszeniczka sypie. Ja sobie w tym czasie otworzę bramę. I pszeniczka niech się sypie dalej. Także jeden zestaw tutaj. Sprawdzę jeszcze, czy na pewno tutaj jest. Tak jest, Stacha 700. Także jedziemy do Stacha. Dobra. Także podjeżdżamy i sypiemy drugą przyczepę. No i co? Myślę, że następny odcinek już będzie z wiosny. Sobie już tutaj resztę poogarniam poza odcinkiem i sobie powywożę. I następny odcinek zrobimy sobie z wiosny. Nie wiem, może jakiś nowy nabyteczek wjedzie. Bo tak 200 tysięcy mieć cały czas to tak, no tak troszeczkę słabo. Tym bardziej, że jeżeli są pieniądze, to trzeba tutaj inwestować. Tak myślę, że jak już to jakiś traktor by było warto kupić. A właśnie, jeszcze czwórka jest do sprzedania, już stoi na sklepie. Także jak zajedziemy tutaj, to jeszcze się szybko tepnę na sklep i sprzedamy sobie na szybkości jeszcze czwórkę. Teraz mi się przypomniało, że jeszcze chciałem na odcinku ją też właśnie sprzedać. Dobra. Nic więcej tu nie jedzie, także lecimy. I nie wiem, wracając tutaj do tego nowego nabytku. No nie wiem, czy tego John Deere'a sprzedawać w miejsce jego kupić jakiś inny, mocniejszy, czy po prostu te pieniądze, które tutaj mam już na koncie, plus te, które teraz wiozę i zarobię, to je po prostu zostawić na nowy kombajn, bo w przyszłym sezonie będę chciał na pewno zmienić kombajn. Nie wiem, czy będę brać coś na testy, czy nie.
Tego jeszcze sam nie wiem. Jeżeli się tutaj coś fajnego trafi, no to na pewno będę chciał tutaj wziąć na testy. A jeżeli nie, no to po prostu będę no, brał coś tutaj lekko używane, ale na pewno nie tak bardzo używane, jak był właśnie tamten kombajn. No chyba że coś mi się tutaj uda trafić, na przykład jakiś powystawowy, na przykład tylko, czy jakiś tam prezentacyjny, bo również takie się zdarzają sprzęty właśnie też na sprzedaż, więc o tutaj właśnie moje pole, na którym będziemy sobie siać na wiosnę. Także no zobaczymy, może jeżeli nie kupię na wiosnę żadnego ciągnika, to na pewno będę chciał tutaj zainwestować w nowy kombajn. Ale jak to wszystko tutaj pójdzie, wyjdzie, to nic nie wiem. O Jezu, nie na tą stronę, panie. Lewa, prawa. Dobra, od razu sobie przestawię tutaj też na prawa. Ok. No i 200 tysięcy mamy na koncie, także bardzo fajne pieniądze. Ups. Trzeba będzie to naprostować. No i gdzieś około pewnie 12 tysięcy, 11-12 tysięcy za drugą. Także na spokojnie mogę tutaj coś sobie, no 10,5 tysiąca, także bardzo fajne pieniążki tutaj za pszeniczkę dostałem. Oczywiście mogło być pewnie lepiej, ale to się też można jakoś tutaj w inny sposób ogarnąć. Dobra, więc tak, ja się teraz na szybkości tepnę tutaj, o właśnie, do czwóreczki i co? Żegnamy się z czwóreczką. Chciałem tutaj sprzedać razem czwórkę i szóstkę, ale szóstkę jeszcze chcę tutaj do żniw wykorzystać. Aha, nie sprzedam. Serio. Nawet przez to, że mi się zbugowało te No trudno. Także co? No niestety się nie pożegnamy, ale w następnym odcinku na pewno będę chciał to zrobić. Właśnie przez to, że mi się tutaj zaczęło bugować te łapanie, chwytanie, to też mi właśnie nie działa tutaj na podejście na R. No trudno. Także co? W następnym odcinku sobie sprzedam sobie tutaj właśnie tę czwórkę. Chciałem ją sprzedać teraz, no ale no trudno. Sprzedam ją w następnym odcinku, czyli będzie to raczej na wiosnę. No i co? Taki krótki odcinek dzisiaj, bo też się trochę śpieszę. Także dobra, także nie idzie sprzedać, to się przesiadamy z powrotem tutaj. I co? Takim krótkim jakże odcinkiem, nie wiem, czy on z 15 minut będzie miał, która jest 18:09. No, nie wiem, czy będzie miał z 15 minut, ale no niestety tak się złożyło, jak się złożyło, przestałem tutaj działać, chciałem tutaj jeszcze sobie posprzedawać te jajeczka, chciałem sprzedać czwórkę, no ale tak się niestety złożyło, jak się złożyło, także no, myślę, że to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku już z wiosny, z prac polowych i może z nowego nabytku. Zobaczymy, jak to tutaj się wszystko ułoży. Także ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, oczywiście z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. I do zostawienia komentarza pod tym filmem, jak i pod każdym poprzednim i tymi, które dopiero będą nagrane. I co, my się żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku, także do następnego. Strzałeczka.